Znaczy,
A ty znowu kręcisz, co?
dwóch rzeczy nie wziąłem, bo przesyłka się do telewizji. Teraz módl się, żeby pasowało.
Tutaj będzie sobie jeździła kolejka. Siema. Wchodzimy właśnie na teren Centrum Sportu. Jeszcze jest cisza, jesteśmy o 8:00, nic się prawie nie dzieje. Wczoraj żeśmy przygotowywali już część wystawy. A teraz wchodzimy na halę. Zaraz wam pokażę, którą żeśmy wczoraj ustawiali. I tak to wygląda jeszcze w trakcie totalnej ciszy. A tu się wyłania pan organizator. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. I coś się już powoli dzieje. Ale co się będzie działo, to zobaczycie w ciągu dnia. Tutaj tylko na szybko mogę wam pokazać. No, już, już, już oglądają mój mały kuterek, którego nie skończyłem.
Adrian przyjedzie dzisiaj ocenić, jakie są postępy pracy.
<laughs> Super. Zerowe. <laughs> Zerowe, bo to jest takie maleństwo, że się boję za to zabrać. No kurczę.
No ślicznie mu wyszedł, to jest piękny model.
Zobacz, tu w środku prawie miejsca nie ma.
No nie ma.
A najfajniejsze jest to, że tu się jakoś muszę dostać z ręką, żeby serwo zainstalować.
A, żeby serwo zainstalować.
Znaczy serwo zainstaluję gdzieś dalej, dam dłuższe cięgno, ale tak inaczej muszę zamontować jakoś ten ster.
Dłuższy orczyk. Ale wiesz co, ster to... Aha, bo on dyszę korta ma obracaną.
Tak.
No, powodzenia.
Będzie zabawa. <laughs> No tutaj trochę moich gratów. Dwa moje żagle. Hiluksik standardowo. Forerunner, Patrol. Na dole garaż z moją rajdówką i Matiego rajdówką. Plakaty z różnych fajnych imprez, na których byliśmy bądź organizowaliśmy.
Garaż zrobiony przez Skrzypka. Niestety już ich nie ma. Mój drifter, Matiego Chevy, mój dragster. A tu szmata z Ursusa, na której mamy rajdową Ligę Mazowsza, a tam dalej wystawia się ekipa z Tarchomina. A tu będzie kolejka. No ale tak jak mówię, wszystko wam pokażę, jak tu będą ludzie i zacznie się tu cokolwiek dziać, bo na razie jest cisza, spokój. Ludzie się dopiero schodzą, zjeżdżają. Modeli nam przybywa.
Krzesła, gdzie są gdzieś krzesła? Trzeba było tyle krzeseł.
Trzeba się przejść po okolicy i poszukać po prostu. Gdzie znajdziesz to? Proszę bardzo, Pawła Pestki Comanche. W pełni metalowy, zbudowany od podstaw Dodge. Tego potwora znacie. Tutaj drukowane Lecha
Czy...
i Wiktor.
A tu jest porządna skrzynia.
Dokładnie taką skrzynię miałem w krosie, jak budowałem wcześniej pierwszego krosa. Jest z pół kilo waży dobre, nie?
No to do tego.
No. Ktoś może chce silniczek? Tutaj proszę bardzo. Mała kolekcja Tamiya. Taka malutka. Samoloty. A tu cały plac ciężarówek i maszyn Tamiya i nie tylko.
Mówię, nie wiem, czy cię nie wywalę z tymi klockami tu do przodu. Zobaczymy jeszcze.
Zobaczcie, jak to kurde wygląda pięknie.
Dobra, ja muszę
No i reszta pływających po prostu. Moje małe marzenie, czyli Jorka. Trochę fajnych statyków. A tu oto proszę, Janek przygotowuje swoje stanowisko. RC for Fun z nami na pokładzie.
Powiem jedno, traksa wziąć.
To oczywiście.
Co mam powiedzieć, kurwa?
Chciałbym powiedzieć, że chciałbym dzisiaj dostać nagrodę pocieszenia.
<laughs>
To po prostu tyle. Bo bardzo bym chciał coś dostać, więc zgłaszam się na nagrodę pocieszenia.
Okej.
Gdyż mam poczucie, że lekko ginę tutaj przy tym wszystkim.
Oj, przestań.
Ale cóż, będę miał się też dzisiaj czym pochwalić w ramach modelarstwa traksasowego. I też będziemy mieli dzisiaj coś do zaprezentowania, co mam nadzieję wzbudzi furorę.
Okej. O. Jakaś premiera fajna?
Premiera adekwatna do imprezy, dlatego że to będzie kompletny custom, pierwszy w Polsce, no i powiem pierwszy na świecie. I będzie to coś absolutnie niesamowitego, zbudowanego, przerobiony Traxxas, no to o 10, że tak powiem, pokażemy, tak, tak.
Okej. Wrócę z kamerą na pewno.
Więc myślę, że też dzisiaj coś, że tak powiem, poza RTR-em z pudełka <laughs> za 3,5 koła coś pokażemy.
<laughs> Spoko. Czekamy niecierpliwie. A tutaj kolejkę, którą wczoraj pokazywałem wam tory. Jak możecie zobaczyć na filmie, kolejka jeździ. Podejrzewam, że teraz wkleję, jak kolejka jeździ. Ale zobaczcie, jakie to jest wielkie. A tutaj mamy modelarnię IRC Online. A jakby ktoś chciał się schłodzić od emocji, to mamy też basen. Tutaj poznajecie Pawła przyczepę. A tu się rozstawia już Rajdowa Liga Mazowsza. I coś się dzisiaj będzie działo na torze. No dobra. Także w trakcie trwania imprezy cały czas będę coś nagrywał. Zobaczymy, co z tego zmontujemy. No i mam nadzieję, że jak obejrzycie cały film, to będzie wam się podobało. Większość z was pewnie i tak tutaj będzie i będzie to widzieć na żywo, a ci, którzy nie dojechali, bo nie mogli albo mają za daleko, zobaczcie sobie na filmie.
A видела вестерная лодка?
Ela, ja cię wrzucę do basenu, będziesz miała ten, przynajmniej sobie będziesz rybkę.
Zamordujesz rybę!
Nie, Grzesiek.
No ci daj mi rybę.
No pływaj coś!
Związek jest mega przeciwny.
No mają chłopaki jeszcze, wystawiają na tych, na model kolejkowy.
Ale nie wystawiają, nie to chyba w Bytomiu.
Oni mają skalę jedynkę. Ten sam rozstaw toru, tylko że ręcznie robione wszystkie lokomotywy, wszystko.
O,
Tu nie widać skali.
Tak, dokładnie. Genialne.
2, 1, start.
Ja sobie taką kamerkę muszę kupić, żeby do